Siemanko widzowie, z tej strony M E T. Dzisiaj nagrywamy z Wrzolimim wysuszanie monumentu i survival. Siema Wrzolimi.
Ma się ma?
Nareszcie. O kurde, nie no, te ryby głupie, nie wytrzymam z nimi. Help, dobra. F pięć. Dobra, to co Wrzolimi? Ja na początek, bo się zaopatrzy... Chodź tu do mnie, bo muszę ci rzucić tu coś. Dasz tu radę wejść?
Teleportuj mną.
Chodź tu do mnie. Stań obok mnie.
No.
No i włazimy.
Oddychanko.
To jest na osiem minut. To ja idę szukać sejfu z gąbkami. Yy, poczekaj.
Ja troszkę gąbeczek już przygotowałem.
Gdzie był ten sejf z gąbkami? Jak się tu schodziło, to się szło na dół, ale tu tego nie było. Co to za dziwny monument? Gdzie sejf z gąbkami jest? Tutaj chyba.
Rany! Mati! Padłem tam.
Spokojnie.
Chyba.
Możesz ginąć do woli, a te ryby są głupie. Ja muszę znaleźć sejf z gąbkami, wiesz? A jeszcze nie wiem, gdzie są gąbki.
Będę już powoli tak troszkę.
Chyba że to jest jakiś dziadowy monument, w którym nawet gąbek nie będzie.
Zaraz idziesz.
Bo na to się tu zapowiada. Czy ile jeszcze mamy oddychania? Jeszcze pięć minut.
Ja chyba mam safe.
Powiedz, jak będziesz mieć y, sejf z gąbkami.
Nie, już myślałem, że mam.
Jak będę mieć bossa, to cię zawołam. <gasps> Ale przecież, przecież jak mleko, to będzie...
A, ile tu ryb?
Mam bossa.
Ja nie wiem, gdzie ty jest. Musi być tymi rybami.
Musiałem się do ciebie teleportować, bo tam był boss. Daj, rzuć mi trochę gąbek. Jeżeli mi.
Dobra.
Dziękuję. Ty już chyba sejfy przeszukałeś. Ile ty już mo- monumentów przeszukałeś? Mam pytanie. Ej.
O! Nie dużo. Znaczy, ogólnie w jednym już są staki, więc no. Musiałem przeszukać dwa.
Nie powiedziałbym, że staki.
No,
Ale no tak, no bo parę sejfów jest w monumencie, no.
no ale nie aż tyle.
Nie mam tam sejf. Ja!
W pobliżu będzie ten boss, więc...
Nie wiem, czemu te ryby nie chcą atakować.
E, tutaj prosto jest boss. Więc uważaj. To będzie ten wielki głąb.
Ja to zgubiłam.
Więc musimy uważać nadzwyczajnie.
O kurczę, spadłem.
Bo te kreatury tu będą. Te upośledzone kreatury.
Dobra, to ja będę tutaj niżej osuszać.
Dobra, to ja wyżej. Aha, mam bossa. Chodź mi pomóc.
E, nie, tu są, tu są puste sejfy. Są puste sejfy już.
Pewnie, serio? Na stówę tam poza odcinkiem już weszłeś.
Może jest
Mam bossa.
możliwe. O.
Gdzie on jest?
Chyba.
E, pod nami jest boss. E, musimy tak najwięcej...
O kurczę! Dziadu! Chodź tu, dziadu. Chodź. Chodź tu, dziadu. On mnie jakoś mało bije.
Pół serduszka, ale zapytaj się go, ile ma H P. Aha, znowu wyczerpanie, że dostał.
Ile masz H P? Dziadu.
Nie wiem, z dziesięć razy musisz go diaksowym mieczem hitnąć.
O, zginął.
I mogliśmy sobie siekiery robić.
No bo kradnie.
Głupimy.
Nie, no bo siekiery nie spamują tak, czy nie? To oni mnie nie atakują. Dobra, może to i dobrze. Szymon pisze na czacie. Napisać mu, że było czyszczenie serwera? Znaczy tekstur.
Nie mam jedzonka.
Na ile będzie jeszcze to oddychanko? dwadzieścia osiem sekund!
To chodź do mnie, to walnę potkę.
O rany, jak...
Chodź. Ale może trochę jedzonka? Ej, tu może stawię crafting i piec.
O, ej, tutaj Szymon.
Co?
No.
Dobrze. Walnę niego to.
Ale nie mamy Dobra. I nawet siedzi. Nie zrobiłem.
Okej. Nie będę przecież...
Dobra.
A zabiłeś już tego bossa?
A.
Pochodnie.
No. Ja. Myszka mi ścina.
Jak zginiesz, to nie tracisz itemów i się respisz w monumencie.
Tutaj pewnie tu. O.
Więc już ci tak na rękę poszłam. Aha. A, bo on nie ma oddychania, sobie nie zrobił chyba. Szymon. Mm.
A. No właśnie, Mati, chyba o czymś zapomniałeś.
Gdzie on jest tu? O czym? Jeszcze mamy jakieś pięć...
To jest bardzo ważny komunikat.
Kilofa nie mam. A ja mam jeszcze wyczerpanie, no. No musimy porąbać trzeciego bossa, to już nie będziemy mieli wyczerpania.
Ja nie mam.
Aha, no to sobie wypiję mleczko. Tylko teraz stracę oddychanie. Więc muszę znowu sobie dać.
A właśnie. No, zgubiłem gąbkę.
Znowu do tej dziury głupiej wpadłem.
Znaczy, będą to pochodni są na jednaka.
No i widzowie, to chyba by było na tyle z tego odcinka. To jest pierwsza część. Drugą część zobaczycie już jutro. No to widzowie, dziś w tym odcinku to na tyle. Elo.
Właśnie,